Co robisz, gdy życie przestaje mieć sens? Dlaczego ufamy Bogu, kiedy nasze życie się rozpada? I co wtedy robisz? Co, na litość boską, robisz, kiedy Bóg działa w twoim życiu w sposób, którego nie rozumiesz? Kiedy Jezus przygotowywał się do umycia stóp Piotrowi jako przykład służby czegoś, do czego wszyscy jesteśmy powołani jako liderzy, Piotr powiedział: nie, nie, Panie, nie będziesz mył moich stóp. Jezus odpowiedział mu w Ewangelii Jana 13:7. Tego, co ja czynię, ty teraz nie rozumiesz, ale potem zrozumiesz. To właśnie często nam się przydarza. Znajdujemy się w miejscu, w którym Bóg działa w naszym życiu w sposób, którego nie pojmujemy. Ale On nie musi czekać, aż wszystko zrozumiemy, zanim zacznie realizować swój plan. Wtedy mówi: zaufaj mi, zaufaj mi, zaufaj mi. Kropka. Nie wiem, jak to jest z tobą, ale wyobraź sobie, że idę na wschód i łapię okazję. Wtedy Jezus się zatrzymuje i mnie zabiera, ale jedzie na zachód. Nie wiem, dokąd mnie prowadzi, ale Mu ufam. A kiedy Mu ufasz, który jest drogą, nie musisz rozumieć, dokąd zmierzasz. Co robisz, gdy życie przestaje mieć sens? Będą chwile w twoim życiu, mój przyjacielu, kiedy nic nie będzie miało sensu. Ale oto werset, który przyszedł mi do głowy, gdy studiowałem ten fragment Pisma Świętego. Wiele osób używa tego wersetu jako matę życiowego. Księga Przysłów 3, 5-6. Biblia mówi: zaufaj Panu z całego serca i nie polegaj na swoim rozumie. Na wszystkich twoich drogach u Go, a On prostować będzie twoje ścieżki. Zwróć uwagę na to, co mówi, nie polegaj na swoim rozumie. Ale posłuchaj, co Biblia mówi w Księdze Izajasza 55, wersety 8 i 9. Bóg mówi: bo myśli moje nie są myślami waszymi, ani drogi wasze moimi drogami, mówi Pan. Bo jak niebiosa górują nad ziemią, tak drogi moje nad waszymi drogami i myśli moje nad waszymi myślami. Jak wysoko? Powiedz mi, nie potrafisz tego zmierzyć. Jak bardzo myśli Boże przewyższają twoje myśli. Tak jak niebiosa górują nad ziemią, tak myśli Boga górują nad twoimi. Posłuchaj mnie, tylko dlatego, że coś nie ma dla ciebie sensu, nie oznacza, że nie ma sensu w ogóle. I tylko dlatego, że teraz nie ma sensu, nie oznacza, że nie nabierze sensu później. Może nie dziś, ale pewnego dnia zrozumiemy znaczenie naszych łez. Przyjdzie dzień, kiedy Bóg wszystko naprawi. Czy to nieprawda? Nie trać wiary.
kiedy nic nie wydaje się mieć sensu. Tylko dlatego, że coś teraz nie ma sensu, nie oznacza, że nigdy nie będzie miało.
Służ Jezusowi.
Oddaj Mu swoje serce, oddaj Mu swoje życie i nigdy się nie poddawaj. Zawsze jest za wcześnie, by się poddać, a nigdy nie jest za późno, by zacząć. Może jesteś w sytuacji, która nie ma sensu. Może Bóg mówił do ciebie i dał ci konkretne wskazówki, co masz zrobić, a mimo to myślisz, Boże, to nie może być do mnie.
To nie ma sensu.
Nie musisz tego rozumieć, musisz tylko być posłuszny. Widzisz, tu jest bardzo ważna zasada. Brak zrozumienia nie usprawiedliwia braku posłuszeństwa. Niektórzy z was stracili wiele czasu, ponieważ odmawialiście oddania kontroli nad swoim życiem Bogu. Próbujesz analizować każdy ruch Boga, zmuszając Go, by dostosował się do twojego ograniczonego zrozumienia, jak życie powinno funkcjonować. Przestań próbować zrozumieć Boga na siłę. To po prostu nie zadziała. Zamiast tego zaufaj Mu, bądź Mu posłuszny i doświadcz zwycięstwa. Modlisz się i błagasz, aby Bóg objawił ci swój plan, mówiąc: Boże, co chcesz ze mną zrobić? Co chcesz zrobić z moim życiem? Ale gdy On otwiera drzwi do pierwszego kroku, czujesz frustrację i nie akceptujesz tego. Jesteś gotów być posłuszny jedynie wtedy, gdy Bóg objawi ci cały plan. W ten sposób zatrzymujesz Boży plan, ponieważ jesteś gotów działać tylko wtedy, gdy wszystko ma sens, gdy to nie zajmie zbyt długo i gdy widzisz końcowy rezultat. Co robisz, gdy Boże wskazówki wydają się nie mieć sensu? Jak sobie radzisz, gdy życie przybiera nieoczekiwany obrót? Odpowiedź jest prosta. Zaufaj i bądź posłuszny. Po prostu zaufaj i bądź posłuszny. Przychodzi moment, kiedy nie przejmujesz się już tak bardzo tym, że nie wiesz dokładnie, dokąd zmierzasz, ponieważ wiesz, że gdziekolwiek Bóg cię poprowadzi, będzie to o wiele wspanialsze niż jakiekolwiek miejsce, do którego sam byś doszedł. Izajasz 55:9 wyraźnie to tłumaczy. Bo jak niebiosa górują nad ziemią, tak drogi moje nad drogami waszymi i myśli moje nad myślami waszymi. Widzisz, to nie musi mieć sensu dla ciebie. Drogi Boga są o wiele wyższe niż twoje drogi. Myśli Boga są o wiele wyższe niż twoje myśli. Ty widzisz chwilę, ale Bóg widzi wieczność. Ty nie widzisz żadnej nadziei, ale Bóg widzi zwycięstwo, które jest na horyzoncie. Kiedy mówisz, Boże, to nie ma sensu, Bóg odpowiada, jestem Bogiem. Wiem, co jest najlepsze, a ty tego nie wiesz. To naprawdę proste, ale wymaga pokory, aby to zaakceptować. Musisz powiedzieć, Boże, nie wiem, co robisz, ale ufam, że Ty wiesz. Objawiłeś mi pewne rzeczy i jestem za to wdzięczny, ale nie wierzę, że mam pełny obraz, bo pewnie nawet nie byłbym w stanie go zrozumieć. Jednak to, co wiem o Twoim charakterze, sprawia, że mogę Ci się całkowicie poddać.
Chodzi o to, że Bóg chce, abyśmy Mu zaufali. Chce, abyśmy zaufali Jego charakterowi. Kiedy kogoś dobrze znamy, to daje nam spokój w odniesieniu do tego, czego nie rozumiemy w tym, co ta osoba robi lub czego nie robi w naszym życiu. Na przykład, jeśli kogoś dobrze znamy i ufamy tej osobie, nawet jeśli coś wydaje się dziwne, mówimy: nie wiem, co ona robi, ale ufam, że to dobra osoba, więc dam jej kredyt zaufania. Jeśli robimy to wobec ludzi, dlaczego nie robimy tego wobec Boga? Kiedy znamy Boga, wiemy, jaki On jest. To jest odpowiedź na wiele naszych pytań. Co się stanie? Nie wiemy, co On zrobi w każdej sytuacji, ale wiemy, że jest dobry, sprawiedliwy, prawdziwy i wierny. Jak powiedział Abraham do Boga w sprawie Sodomy i Gomory, czy sędzia całej ziemi nie postąpi sprawiedliwie? Tak, sędzia całej ziemi zawsze postąpi sprawiedliwie. Życie nie jest sprawiedliwe. Wiele rzeczy, które się dzieją, nie ma dla nas sensu. Jak pogodzić niesprawiedliwości, zwłaszcza gdy chodzi o Boga? Jak zaakceptować fakt, że na przykład dwie chore osoby mogą doświadczyć różnych losów. Jedna zostaje uzdrowiona, a druga nie. Albo że dwie pary zmagające się z bezpłodnością otrzymują różne błogosławieństwa. Jedna z nich zachodzi w ciążę, a druga nie. Oceniamy tę sytuację jako sprawiedliwe lub niesprawiedliwe, a jeszcze trudniej jest, gdy niesprawiedliwość dotyczy nas osobiście. Co zrobić, gdy Bóg nie robi tego, czego chcemy? Musimy zrozumieć, że drogi Boga są wyższe i pewne rzeczy po prostu pozostaną dla nas tajemnicą, dopóki nie będziemy z Jezusem. To nie jest wymówka, to jest rzeczywistość. Jeśli będziemy próbować wszystko wyjaśniać, co jest niewytłumaczalne, będziemy kopać jeszcze głębszy dół teologiczny. Czasami najlepszą odpowiedzią jest po prostu powiedzieć: są rzeczy, których nie rozumiem i prawdopodobnie nie zrozumiem po tej stronie nieba. Im bardziej próbujemy to wytłumaczyć, tym trudniej i boleśniej się robi. Pewne rzeczy trzeba po prostu oddać Bogu z ufnością, że On wie, co robi. Możemy powiedzieć: Boże, nie rozumiem, ale ufam Tobie. Kropka. I wiesz co? Bóg jest na tyle wielki, że poradzi sobie z naszymi wątpliwościami, a nawet naszą frustracją. W psalmach widzimy surowe emocje. I to jest w porządku powiedzieć: Boże, nie podoba mi się to, albo nawet: jestem z tego powodu zły. On jest wystarczająco wielki, aby sobie z tym poradzić. Najważniejsze to ufać Mu, nawet jeśli nie rozumiemy. Czy ptak rozumie, kto buduje mu gniazdo? Czy ptak pojmuje, kto sypie mu ziarno do karmnika i nalewa wodę do poidełka? W podobny sposób my nie zawsze pojmujemy drogi tego, który nas ubiera i karmi. Mamy ograniczone zrozumienie rzeczy, Tak jak ptak może nie rozumieć, co dla niego robimy. Patrząc z szerszej perspektywy, istnieje wiele spraw we wszechświecie, których nie pojmujemy, ale które są zrozumiałe dla Boga. J.B. Phillips powiedział kiedyś, gdyby Bóg był na tyle mały, żebym mógł go pojąć, nie byłby na tyle wielki, bym mógł go czcić. Są rzeczy, które musimy oddać Bogu. W księdze Izajasza 55, 8-9 jest napisane: bo myśli moje, to nie myśli wasze, ani drogi wasze, drogi moje, mówi Pan. Lecz jak niebiosa górują nad ziemią, tak drogi moje nad drogami waszymi i myśli moje nad myślami waszymi. Salomon w księdze Koheleta godzina 8:17 stwierdził: zobaczyłem wtedy wszystkie dzieła Boże, że człowiek nie może pojąć dzieł, które się dzieją pod słońcem, chociaż człowiek się trudzi, aby odkryć, nie zrozumie ich. Są rzeczy, które Bóg zachowuje tylko dla siebie. Warto pamiętać, że natura Boga jest dobra. Zawsze ma na uwadze nasze dobro. Psalm 105 mówi: dobry jest Pan, Jego łaska trwa na wieki, a Jego wierność z pokolenia na pokolenie. Ta prawda jest fundamentalna, ponieważ najstarsze kłamstwo w historii polega na przekonaniu, że Bóg nie jest dobry. Kiedy stajemy w obliczu wyzwań, których nie rozumiemy, łatwo uwierzyć, że Bóg nie jest dobry. Myślimy, gdyby Bóg był dobry, nie dopuściłby do tego. Ale to jest właśnie kłamstwo, którym szatan zwiódł Ewę w ogrodzie. Bóg jest dobry, bez względu na okoliczności. Czasem może nie być odpowiedni moment, albo to nie jest Jego wola w danej chwili, ale ostatecznie On wyrówna to, co krzywe, naprawi to, co nieprawidłowe i rozliczy się z wszelką niesprawiedliwością. On nie zawiedzie, ani w tym życiu, ani w przyszłym, w ratowaniu i wyzwalaniu swoich dzieci. To właśnie wiara, ufność w obietnice Boże, nawet gdy życie wydaje się rozpadać. Coś pocieszającego to fakt, że nawet Jezus nie otrzymał odpowiedzi na wszystkie swoje modlitwy w sposób, jaki by chciał. Gdy modlił się w ogrodzie, powiedział: Ojcze, jeśli to możliwe, oddal ode mnie ten kielich, lecz niech się stanie wola Twoja, a nie moja. Modlił się trzykrotnie, a odpowiedź brzmiała nie. Pokazuje to, że bycie chrześcijaninem nie chroni nas przed bólem i cierpieniem. Ale Boża obietnica jest taka, że mamy stałego towarzysza, który nigdy nas nie opuszcza. To różnica między wierzącym a niewierzącym. Podczas gdy niewierzący trzyma się ruchomego piasku, my opieramy się na skale, na kotwicy, którą jest Chrystus. W obliczu trudności życiowych, gdy nie rozumiemy, co Bóg robi, mamy wybór. Albo będziemy sfrustrowani, zgorzkniali i poddamy się, albo zaufamy, że Bóg wie, co robi. Życie zawsze będzie pełne pytań bez odpowiedzi, a próby zrozumienia ich wszystkich przynoszą tylko więcej bólu. Musimy nauczyć się ufać Bogu, nawet gdy sprawy nie mają sensu. Czasem odpowiedzią jest po prostu powiedzenie: nie rozumiem, ale ufam Ci, Panie.
Gdy życie jest niesprawiedliwe i stoisz przed trudnym wyborem, łatwo jest zgorzknieć i się poddać. Ale to właśnie w takich chwilach musimy sięgnąć głęboko i powiedzieć: Boże, to boli, nie ma w tym sensu, ale wiem, że masz to pod kontrolą. Nie pozwoliłbyś na to, gdyby nie było w tym celu. Częścią wiary jest zaufanie, kiedy życie nie ma sensu. Nigdy nie zrozumiemy wszystkiego, co się dzieje, ale nie możemy pozwolić, by zdrada, rozwód czy trudny okres zatruły resztę naszego życia. Wiem, że mogło to być niesprawiedliwe, było bolesne i nie była to twoja wina, ale masz obowiązek się podnieść. Nie poddawaj się. Walcz dobrą walkę wiary i biegnij wytrwale. Nie zawsze rzeczy będą miały sens po tej stronie nieba, ale pewnego dnia będziemy z Bogiem na zawsze. Módl się ze mną. Kochany Ojcze Niebieski, chwalimy Cię i oddajemy Ci cześć z pokornymi i wdzięcznymi sercami, uznając Twoją wielkość i majestat. Jesteś Stwórcą Wszechświata, podtrzymującym wszystkie rzeczy i Bogiem, który kocha nas bezwarunkowo. Zbliżając się do Ciebie w modlitwie, prosimy, aby Twoja obecność otoczyła każdego z nas, a Twoja pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, wypełnił nasze serca i umysły. Wśród naszych zmartwień i prób znajdujemy pociechę, wiedząc, że jesteś naszym bezpiecznym schronieniem i naszą niezachwianą kotwicą. Panie, wiemy, że życie może być pełne wyzwań i prób, które wydają się przytłaczające, i często zastanawiamy się nad celem naszych trudności. Kiedy burze życia nas otaczają, a fale wydają się nas zatapiać, pamiętamy, że Ty jesteś naszą skałą i naszą twierdzą. Jesteś Bogiem, który uspokaja burze i przynosi pokój tam, gdzie jest zamęt. W każdej chwili niepewności pomóż nam pamiętać, że Ty masz kontrolę i nic nie dzieje się poza Twoją suwerenną wolą. Ojcze, wiemy, że Twoje myśli są wyższe niż nasze myśli, a Twoje drogi wyższe niż nasze drogi. Kiedy patrzymy na nasze życie i na świat wokół nas, łatwo jest poczuć, że jesteśmy zagubieni i bez celu. Jednak nawet gdy nie rozumiemy Twoich planów, ufamy, że działasz dla naszego dobra. Prosimy, abyś obdarzył nas mądrością i cierpliwością, by czekać na Ciebie, nawet gdy odpowiedź, której szukamy, nie nadchodzi tak, jak sobie wyobrażaliśmy. Dla tych, którzy zmagają się z chorobami i cierpieniem fizycznym, prosimy, abyś dotknął ich swoją ręką uzdrowienia. Panie, jesteś wielkim lekarzem i wiemy, że dla Ciebie nie ma nic niemożliwego. Modlimy się, abyś przyniósł ulgę w bólu, przywrócił zdrowie i dał siłę tym, którzy są zmęczeni i przygnębieni. W każdej diagnozie i w każdym leczeniu niech odczują Twoją obecność i pociechę, a także doświadczą Twojego pokoju, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Dla tych, którzy borykają się z trudnościami finansowymi, modlimy się o Twoje zaopatrzenie i stabilność. Błogosław pracę ich rąk, a nawet w czasach niedostatku, Niech zobaczą Twoją obfitość i wierność. Panie, wiemy, że Ty jesteś Bogiem, który zaopatruje wszystkie nasze potrzeby, i prosimy, abyś otworzył drzwi i przyniósł zasoby, które zaspokoją każdą potrzebę. Niech ufają Tobie i nie poddają się rozpaczy, lecz zobaczą Twoją rękę działającą w ich życiu. Ojcze, wiemy, że życie nie zawsze jest sprawiedliwe i że wiele rzeczy nie rozumiemy. Są sytuacje, które wystawiają naszą wiarę na próbę i sprawiają, że zastanawiamy się, dlaczego pewne rzeczy się dzieją. Modlimy się, abyś pomógł nam odnaleźć pokój wśród niepewności i zaufać Twojemu charakterowi. Nawet gdy stajemy w obliczu niesprawiedliwości i trudności, pomóż nam pamiętać, że jesteś sprawiedliwym Bogiem, a ostatecznie wszystko zostanie naprawione. Niech ufamy, że działasz w naszym życiu i że nawet w naszych próbach jesteś z nami. W chwilach wątpliwości pomóż nam pamiętać, że Ty jesteś tym samym Bogiem wczoraj, dziś i na zawsze. Niech znajdziemy pocieszenie w Twoim słowie i w obietnicach, które nam dałeś. Kiedy świat wokół nas zdaje się rozpadać, niech pozostaniemy mocni w przekonaniu, że jesteś Bogiem, który się nie zmienia i że zawsze jesteś przy nas. Pomóż nam ufać Tobie, nawet gdy nie rozumiemy, co się dzieje. Panie, wiemy, że czasami nasze modlitwy nie są wysłuchiwane tak, jakbyśmy tego oczekiwali. Nawet gdy stajemy w obliczu trudnych sytuacji i nie widzimy natychmiastowego rozwiązania, pomóż nam pamiętać, że Ty masz kontrolę i że w swoim doskonałym czasie wszystko się ułoży. Pomóż nam wierzyć w Twoją wolę i ufać, że wiesz, co jest dla nas najlepsze. Kiedy Jezus modlił się w ogrodzie Getsemani, oddał swoją wolę Twojej, ufając, że nawet jeśli nie rozumiał cierpienia, Twoja wola zostanie wypełniona. Niech podążamy za Jego przykładem i ufamy Tobie, nawet gdy odpowiedź nie jest taka, jakiej oczekiwaliśmy. Dla tych, którzy zmagają się z problemami emocjonalnymi i duchowymi, prosimy, abyś otoczył ich swoim pokojem i pociechą. Niech odczują Twoją obecność w namacalny sposób i odnajdą ulgę w swoich troskach i wątpliwościach. Panie, wiemy, że jesteś Bogiem, który uzdrawia rany serca i odnawia duszę. Prosimy, abyś przyniósł jasność i zrozumienie tym, którzy są zagubieni, a wśród bólu niech odnajdą nadzieję w Tobie. Ojcze, dziękujemy za Twoje miłosierdzie i łaskę, które odnawiają się każdego poranka. Dziękujemy za Twoją wierność i zdolność do przemiany naszego smutku w radość. Niech zawsze wracamy do Ciebie po pocieszenie, wskazówki i siłę, wiedząc, że jesteś zawsze przy nas. W każdej sytuacji życiowej pomóż nam zachować właściwą perspektywę i pamiętać, że działasz we wszystkich rzeczach dla dobra tych, którzy Cię miłują. W chwilach próby pomóż nam pamiętać, że wiara to ufność w Ciebie, nawet gdy nie rozumiemy. Niech pozostaniemy mocni w przekonaniu, że ostatecznie wszystko zostanie rozwiązane zgodnie z Twoją doskonałą wolą.
Gdy stajemy w obliczu trudności, niech spojrzymy na Ciebie jako na nasze źródło nadziei i siły, wiedząc, że jesteś godny naszej ufności i czci. Ojcze, chcemy być świadkami Twojej miłości i wierności. Pomóż nam żyć zgodnie z Twoimi zasadami i odzwierciedlać światło Chrystusa w naszym życiu. Niech będziemy źródłem zachęty i nadziei dla tych wokół nas, pokazując wszystkim, że mimo trudności, Ty zawsze jesteś dobry i godny naszej ufności. W imię Jezusa, naszego Zbawiciela i Odkupiciela, modlimy się i ufamy.
Amen.
Jeśli ta modlitwa poruszyła Twoje serce i znalazłeś pocieszenie i nadzieję w słowach, które zostały przekazane, prosimy, abyś zostawił amen w komentarzach poniżej. Twoje słowo zgody to potężny sposób wyrażenia swojej wiary i podzielenia się nadzieją, którą mamy w Chrystusie. Ponadto, jeśli uważasz, że ta wiadomość może przynieść zachętę innym ludziom, prosimy, abyś subskrybował nasz kanał i podzielił się tym filmem z przyjaciółmi i rodziną. W ten sposób pomożesz szerzyć przesłanie miłości, wiary i nadziei, które Bóg ma dla każdego z nas. Niech pokój Boży, który przewyższa wszelkie zrozumienie, strzeże naszych serc i umysłów w Chrystusie Jezusie.
Amen.